Klaudia, ty jako zwyciężczyni jedenastej edycji programu Top Model przywiązujesz dużą wagę do swojego stylu,
Bardzo dużą. Ja uwielbiam modę, od zawsze lubiłam i, ym, i lubię to, jak my ym, troszkę inspirujemy się zagranicznymi trendami i wprowadzamy je na polski rynek. Ja sama interesuję się bardzo y, modą i gdzieś w przyszłości, mam nadzieję, że już niedalekiej, też y, swoją markę odzieżową już mam nadzieję wypuszczę na świat, bo to też już plany od pewnego czasu.
ale robisz już coś w tym kierunku?
Robię. Już y, wiele projektów gdzieś tam mamy ym, narysowanych, zarysowanych i nad nimi pracujemy. Jeszcze to nie jest ten etap, gdzie będę zdradzała z kim i jak, e, bo to wszystko dopinamy, ale, ale chcę, żeby to wszystko wyszło i, i żeby każda kobieta w, czymś, w tym czuła się świetnie.
A zastanawiałaś się na przykład, albo może już wiesz, e, ile potrzebujesz pieniędzy na taką inwestycję?
Mm, Jeśli chodzi na początek, ym, to minimalna kwota jakoś trzydzieści tysięcy złotych. To jest taki początek, że, że na pewno trzeba w to zainwestować. Ja już od y, dawna nad tym myślałam, ale y, kwoty w pewnym momencie mnie już zaczęły przerażać, bo tak naprawdę trzeba to wszystko zrobić bardzo przemyślanie. E, Można y, wyszukać sobie, naj-, to jest takie, taka dosyć niska, y, mówię, e, kwota i to też w zależności jakie będą materiały, e, kto będzie to szył, e, czy to będzie w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko jest na takim etapie rozwoju, no, że szacujemy, że najmniejsza kwota to na pewno tyle będzie.
Rozumiem, że dzisiaj pojawiłaś się na tym evencie i na tej prezentacji, żeby też tak popatrzeć, co jest w trendach, co jest modne i tak dalej.
Tak, ja w ogóle bardzo m- lubię markę Wittchen, współpracujemy e, również i nieraz sobie od nich em, e, zabiorę kilka rzeczy do szafy, bo bardzo mi się podobają, są świetne jakościowo, mam ich e, bardzo dużo i, i, i w, w ogóle lubię te kolory.
A ty uważasz, że na przykład kolory symbolizują e, pewne rzeczy, sytuacje i wierzysz w takie rzeczy?
Wierzę i też mam swoje ulubione kolory, mimo tego, że dzisiaj em, króluje y, kolor taki beżowy, burgund y, i, i to jest y, raczej w ogóle taki trend na, na tą jesień, właśnie w takich brązach. To dzisiaj po prostu chciałam troszkę słońca przynieść do, y, do tego miejsca, bo nie ukrywam, że mi go bardzo brakuje. Ja nie, nie lubię strasznie y, zimy naszej w Polsce i jak mogę ubrać się jasno, to tak po prostu robię.
To mogę e, ci zdradzić, znaczy to jest fakt, że na razie zimy jeszcze nie ma, jest jesień, ale wiem, o czym mówisz, bo ja też kocham lato. A czy jest na przykład ktoś, kto wniósł trochę słońca w twoje życie, czyli na przykład jakiś partner albo nowa miłość?
No, ciągle ktoś wnosi słońce w moje życie, ciągle pojawiają się różni ludzie, czy to są przyjaciele, czy to potencjalni partnerzy e, biznesowi, życiowi. E, Nie będę tutaj nic zdradzać. No, ale mam przyjaciół, którzy są przy mnie i jakby nie było, jeśli mam partnera albo go nie mam, to mój partner zawsze będzie moim przyjacielem.